Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w dziewiątej części przedostatniej naszej zabawy z brylantami i z krzyżóweczką za 3 zł. Albo tu coś wpadnie fajnego w tych krzyżówkach, albo będzie katastrofa. No i co kochani? Mamy po dwie karteczki. Biorę jedną i jedną. Zostały nam ostatnie. No i koniec zabawy. No dobra, no to co? Bierzemy się. Pierwsza karteczka to jest, zaraz zobaczymy kto. Monisia Esz ze zdrapeczką dziesiątką. Te odsuwamy. No już nam naprawdę niewiele zostało. Tu mamy Monię. Mamy Monię? Mamy Monię. Dobra, no i mamy maluszki. Oj, żeby tutaj w tych maluszkach coś fajnego wpadło, bo sami widzicie, no. Jak coś, to już mamy zwycięzcę. Co my tu mamy? Słowo Ada. Dobra, no i co mamy? Literka U, a drapeczka jest Natalci, Natko drapiemy. Natalia, trzymaj kciuki. Tu mamy U. Tu mamy też. Dobra, kolejna to literka W. Muszę przymknąć trochę balkon. Mamy słowo owad. Mamy W tutaj. O, i mamy W tu. No, tych W troszkę wpadło. Kolejna literka to F. Tu mamy F. Tu mamy. Tu mamy też. No, jak nigdy. I ostatnia to literka E. Tu mamy, tu mamy. Tu mamy L, nie było, no szkoda. No i co? No i pustak, nie. Nie. Trzy muszą być. A jest raz, dwa. Nie, to nie to. No dobra, M. Tak, M było, czyli mamy Adama. No, Natalcia dokłada 3 złote. Fajnie. Ale mnie nos swędzi. No, może coś tutaj wpadnie fajnego. Tutaj mamy kogo? 41 i Gosia G. Gosiunia ma jedno słowo Ewa. Dobra, no i szukamy kolejnych. Mamy literkę L. Tu mamy, tu mamy, mamy drugie słowo. Tu mamy L. Tu mamy L. Ok, kolejne to P.
Tu mamy, tu mamy, tu mamy i tu mamy. Kolejna to Y. Tu mamy, tu mamy. No i ostatnia to Z. Tu mamy Z. No i nic nie dali. Sprawdźmy B, S, czyli pusto. No niedobrze. Kolejna osoba, 36 i jest to też Natalcia. Tutaj nie ma żadnego słowa. Szukamy literki H. Nigdy w życiu tej krzyżówki już nie kupię. Bynajmniej nie całą paczkę. Literka M. Tu mamy M. Tu mieliśmy H. Dobra. Dalej literka N. Tu mamy dwa razy. Tu mamy dwa razy. Tu mamy. Tu mieliśmy jeszcze H. Tu mamy N. Tu mamy N. Patrzcie, tu H jeszcze, no. <laughs> No dobra. I literka O. Tu mamy, tu mamy, tu mamy słowo sok. Tu mamy, tu mamy, tu mamy kolejny wyraz. Tu mamy. Teraz sprawdźmy, widzę U. T nie widzę, C nie widzę, D nie widzę, B nie widzę, W też nie widzę. To co, mamy dwa słowa, czy szukamy? Mamy dwa słowa. Dobra, kolejna osoba, 20, drapeczka, Gosia G. Gosia ma jedno słowo. No i szukamy, no H znowu. Tu mamy O i mamy słowo, fajnie. Gdzieś jeszcze tu mamy H. No dobra. Kolejna literka to Z. No daliby coś takiego, wiecie, nie? Wow, normalnie, żeby nam czapki z głów pospadały. Literka J. Tu mamy. No i ostatnia literka R. Tu mamy. Tu mamy R. Tu mamy. No i to by było na tyle. Sprawdźmy.
Tu mamy B, a tu mamy A. Jak widzę B, to już się trzęsę, nie? No bo przecież coś opuściłam. 14 i to jest też Gosiunia. Tu ma Gosia słowo rok. Dobra, no i patrzymy. V, no kurczę. Dobra, dalej. Literka L. Tu mamy, tu mamy, tu mamy i tu mamy. No tych L trochę było. Teraz Z. Tu mamy Z. Tu mamy i literka D. No D w ogóle nie dali. B, S, pustak. No dobrze, to teraz patrzymy. Monisia. Czy Monisia nam tutaj coś wyczaruje w brylantach? Trzymamy kciuki i patrzymy. Gra pierwsza. Tu mamy klucz i okulary. Czapka, czapka, ojć. No i dali podkowę. Gra trzecia, lustro, torba. Gra czwarta, zegarek, naszyjnik. Gra piąta, trofeum, pierścionek. Gra szósta, korona, łajdź i czapka, kapelusz, jak to zwał, tak go zwał. Sejf, zegar, czekolada, róża, naszyjnik, szminka, sejf, kolczyk, perfumy, worek, torba, korona, 13, worek i pierścionek, ajdź. No dobra, no to teraz 14, podkowa. Dalej tu mamy różne, 16. Ajdź, zobaczcie, nie dali kufra trzeciego. No dobra, teraz dwa różne, kolczyk, tron, pierścionek, moneta, naszyjnik, lustro, perfumy, czekolada. No i zobaczcie, gary wcisnęli, no jakbyśmy mieli za mało roboty. Czekolada, okulary, róża, prezent, świnka, brylant. No tych brylantów dwóch nie było, no. Same trzydziestki, no i takie dwie fajne, hardkorowe. Tu nie mamy. Tu też różne.
Złoto, złoto i lustro. Ajdź. 30. Nie ma, a w bonusie gwiazdeczka. No. Także tutaj mamy BSR, czyli nic nam nie wpadło. No i patrzymy, kto jest w drugiej. Mamy tutaj karteluńkę i jest to Olczyk, zdrapka z numerem 3, kochani. No trzymamy kciuki za Olczyka. Mamy maluszki najpierw. Dobra, i jest to jedyneczka, a jedynkę ma Monisia Esz. Monisia, trzymaj kciuki, żeby tu coś wpadło. Ajdź. Mamy Unia. Jedno słowo. Literka O. Tu mamy jedno. Literka M. Tu mamy M, tu mamy M, tu mamy. Dobra, dalej literka D. Mamy AD, drugie słowo. Tu mamy D. Tu mamy trzecie słowo, kochani. Fajnie. Mamy trzy i ostatnia literka to literka K. Tu mamy, tu jeszcze M było. K, K, tu mamy K, tu mamy K, mamy czwarte słowo. Dobra, to sobie sprawdźmy. R nie było, T nie było, L nie było, a W? W też nie było. To co, 6 złotych? U, tak, U, U mamy 6 złotych. Wpisujemy. Mamy drapeczkę wygraną. Nacia i Monisia. Dobra, kolejna osoba. No już przedostatni odcinek, kochani. <clears throat> Tu nic nie ma. Literka G. G, G, G. Tu mamy. Dobra, no to co? Literka R. Tu mamy R. Tu mamy słowo rum. Tu jest R. Tu mamy raka. Kolejna to literka E. Tu mamy, tu mamy, tu mamy, tu, tu, tu. Dobra, no i literka Z. Tu mamy i mamy słowo. Tu mamy Z. Tu mamy Z.
To co, dwa słowa, tak? K nie było, T nie było, H nie było, D, B nie było. Sprawdźmy. S, U. No nie ma. Słabiutko, słabiutko, żeby tylko jedna dwudziestka, przecież to jest makabra normalnie w tych zdrapkach. Tu mamy dwa słowa, zdrapka z numerem 12, Niulowa. I tą zdrapkę wybrał sobie Hop. No Łukasz, trzymaj kciuki, masz dwa wyrazy. I lecimy. Literka D mamy. Tu mamy D, tu mamy D. Dobra, dalej. Literka J. Tu mamy. A idź dalej U. No kurza stopka. Mamy U. Tu mamy U. No i ostatnia G. No a nawet nie dali. G, tu mamy G. Tu mamy G. No, zobaczcie, kochani, no makabra, nawet niulowa dwunastka przegrana, nieładnie. No dobrze, kolejna z numerem 4, jest to zdrapka Gosi G. Też nie ma żadnego słowa. Szukamy X-a. Tak, ten X, no jest, no X jest i dał słowo, no dobra. Literka N. Tu mamy, tu mamy, tu mamy N. Tu mamy. Dobra, dalej literka I. Oj, się odkryła literka C. I mamy, i mamy. Tu mamy I, tu mamy C. No i co? Tu jeszcze sprawdzam, no ale też nic nie ma. T, B, no pudło. 66. Ibel, Izunia. Mamy U. Mamy słowo Bóg. Dobra, tu mamy U. Kolejna literka to Y. Tu mamy i mamy słowo. Tu mamy. Dalej literka S. Tu mamy.
No, tylko jedna. No i mamy literkę L. Tu mamy, tu mamy, tu mamy. No strasznie, strasznie, wiecie co? Tu chyba nawet 10% nie ma zwrotu. Dobra, no i co? I robimy brylanty. Brylanty Olczyka numerem trzecim. No Olczyk, trzymaj kciuki. Szminka, lustro. Tu mamy tron i safe. Tu mamy kufer, róża. Okulary, okulary i kolczyk. Worek i perfumy. Róża i perła. Tu też różne. Tu też różne. Gra dziewiąta, okulary i kolczyk. Gra dziesiąta, złoto, portfel. Perfumy, klucz. Dzwonek, dzwonek i moneta. Moneta i złoto. Widzicie, zamienili się miejscami. No dobra. Teraz, kochani, gra 14. Nie ma nie ma trzech. Tu nie ma trzech. No. Bransoletka, dzwonek, moneta, perła, kufer, korona, pierścionek, pierścionek i tron. No, myślałam, że może się jeszcze coś zmieni, ale tu chyba się już nic nie zmieni. Korona i garnek, diament, lustro, worek, trofeum, prezent, tron, kapelusz, czekolada, sejf i świnka. Tu mamy torba i garnek, świnka, torba, klucz, pierścionek i w bonusie gwiazdeczka. No także nie tym razem. Nie tym razem DR, czyli pudło. No niestety brylanty się nie okazały szczęśliwe. Mamy tylko dzisiaj dwie zdrapeczki, krzyżóweczki Monisi i naszej Natalki. Ja, kochani, się z Wami żegnam. No i widzimy się już na ostatnim odcinku i już wszystko będzie wiadomo. Także zapraszam Was na ostatni odcinek. Pa, kochani, pa.